Ja, Adam Polak, leżałem na łące duchem,
Ja, Adam Polak, leżałem na łące duchem.
pod niebios świecących punktowo zmarzniętym stropem.
Zmarzniętym stropem.
Sny nieprzystające, napierając szeregami na oko,
Sny nieprzystające napierając szeregami łzy wyciskały spod powiek gorące,
Łzy wyciskały spod powiek gorące, co mi właśnie oczyściły widoczność.
Wzruszenie, niemoc pomieszana z lękiem i nadmiar wrażeń.
Wzruszenie, niemoc pomieszana z lękiem i nadmiar wrażeń
Z pęknięcia na szczycie czoła szczelina poczęła pęczniejąc sunąć.
sprawiły, że pękłem. Z pęknięcia na szczycie czoła szczelina rozległa poczęła pęczniejąc sunąć.
Światłem nabrzmiała w głąb. Światło w źrenicach.
Światłem nabrzmiała w głąb.
Przebudzenie świadomości. Nierówno, ale w głąb, prując ciała mi szczelina misterne miasta wewnętrznych moich państw.
Światło w źrenicach. Przebudzenie świadomości. Nierówno, ale w głąb, prując cięła mi szczelina misterne miasta wnętrznych moich państw.
Runęły granice języka, prawa, konwenanse, dystanse.
Runęły granice języka, prawa, konwenanse, dystanse, formy, prawda.
Łąka zwróciwszy się piersią do góry, łykała ciszę gęstą jak grochówka wojskowa. Zza najjaśniejszej mlecznej chmury, zza jej lewego brzegu,
Łąka, zwróciwszy się piersią do góry, łykała ciszę gęstą jak grochówka wojskowa.
błękitnie i mówi, gada do mnie z przekonaniem jak mówca.
Zza najcieńszej mlecznej chmury, zza jej lewego brzegu frunie muszka,
Wiem, choć z daleka nie słychać jej słowa. Wiem, że zaczyna się sprawa od nowa.
żarząc się ultrabłękitnie i mówi, gada do mnie z przekonaniem jak mówca.
Na drugim planie pełna srebrna głowa.
Wiem, choć z daleka nie słychać jej słowa, wiem, że zaczyna się sprawa od nowa.
Oko spotlight. Wydobywa pierwszoplanową sprawę. Zjawiskowa mucha w scenografii
Na drugim planie pełna srebrna głowa.
pęcznieje i zbliża się.
Król księżyc, oko spotlight wydobywa pierwszoplanową sprawę.
Co za
Zjawiskowa mucha w scenografii jak u Von Triera. Pęcznieje, zbliża się, co za okaz.
Duch we mnie zadrżał i jęknął z tęsknoty.
Nie mucha to, ach, lecz planetoida.
Wydobył z siebie pamięć wstecznej formy.
Duch we mnie zadrżał, jęknął z tęsknoty. Wydobył z siebie pamięć wstecznej formy.